Szanowni Państwo, ten skrawek ziemi zna każdy mieszkaniec ziemi janowskiej. Dzisiaj przypada 76. rocznica bitwy partyzanckiej na Porytowym Wzgórzu, która obok bitwy pod Osuchami była największą bitwą partyzancką na ziemiach polskich podczas II wojny światowej i jedną z największych partyzanckich batalii w Europie. Miejsce to, położone nad zalesioną doliną rzeki Branew, miało być świadkiem ostatecznej klęski leśnych oddziałów. Ale nie było. Niemcy, czyszcząc zaplecze cofającego się frontu wschodniego, przystąpili do akcji Wicher i do walki w Lasach Janowskich rzucili 30 tysięcy żołnierzy wspartych lotnictwem i artylerią. Zaatakowali wczesnym rankiem 14 czerwca 1944 roku, ostrzeliwując partyzanckie pozycje z moździerzy i ciężkich karabinów maszynowych. Potem rozpoczęli szturm. Przeciwko wielotysięcznej armii niemieckiej stanęło do walki 3000 partyzantów z Armii Krajowej, batalionów chłopskich, Armii Ludowej i oddziałów sowieckich. Krwawe walki o Porytowe Wzgórze trwały cały dzień. Mimo zaciekłych ataków i wielokrotnej przewagi w ludziach i sprzęcie, Niemcom nie udało się pokonać partyzantów. W nocy śmiałym manewrem przez bagna, przenikając kordon niemiecki, wyrwali się z okrążenia, unikając zagłady i zachowując pełną zdolność bojową. Strzelanina z prawej, potem po środku, potem z lewej. Już nieprzyjaciel atakuje, stworzyła się walka frontowa i przybiera na gwałtowności. Już od tyłu nas obchodzą, to znaczy, że jesteśmy okrążeni. Artyleria strzela z dwóch stron. Zdaje się, że już stąd nie wyjdziemy. Samoloty nieprzyjacielskie bombardują. Tak o bitwie na Porytowym Wzgórzu pisał jej uczestnik, 18-letni kapral podchorąży Mieczysław Ostrowski, pseudonim Sęp, partyzant oddziału Ojca Jana, któremu udało się wyjść z okrążenia. Straty niemieckie były olbrzymie. Bitwa zakończyła się sukcesem partyzantów, którzy wydostając się z niemieckiej obławy wykazali się walecznością, męstwem i sprytem. Dowódca wojsk niemieckich, zaskoczony niespodziewaną siłą i zaciekłością oporu partyzantów, meldował przełożonym o fiasku operacji Sturmwind. Szanowni Państwo, podczas epidemii i rząd, i samorząd musi reagować elastycznie. W normalnych warunkach, jak co roku, spotkalibyśmy się w Lasach Janowskich i godnie powitali kombatantów wojennych, przedstawicieli rządu i samorządu, urzędów i instytucji oraz żołnierzy Wojska Polskiego. W normalnych warunkach, ale nie w tym roku, gdzie z uwagi na koronawirusa patriotyczne religijne uroczystości w 76. rocznicę bitwy partyzanckiej na Porytowym Wzgórzu zostały odwołane. Nasze decyzje podyktowane były wcześniejszymi zaleceniami o unikaniu imprez masowych i zgromadzeń.
Sytuację rozumieją kombatanci i weterani wojenni w kraju i z zagranicy, którzy ze względu na wiek znajdują się w gronie podwyższonego ryzyka i już 2 miesiące temu sygnalizowali, że nie wezmą udziału w uroczystościach. Jako organizatorzy musieliśmy i musimy zachowywać się odpowiedzialnie i nie narażać innych i siebie na zagrożenie koronawirusem, podobnie jak Wojsko Polskie, które troszczy się o zdrowie żołnierzy i osób cywilnych. W dobie pandemii dystans społeczny i praca online nie jest nikomu obca. Wszyscy musimy stosować się do obowiązujących zaleceń Inspekcji Sanitarno-Epidemiologicznych, które zmieniają się z tygodnia na tydzień. I dlatego tegoroczne uroczystości mają skrócony charakter. Rozpoczynają się mszą świętą w intencji Ojczyzny w Janowskiej Świątyni, kościele parafialnym pod wezwaniem świętej Jadwigi Królowej o godzinie 12, a kończą złożeniem kwiatów przez kilka delegacji kombatanckich i samorządowych przed pomnikiem autorstwa Bronisława Chromego oraz Krzyżem Armii Krajowej na Porytowym Wzgórzu. Szanowni Państwo, 14 czerwca w Dniu Pamięci Ofiar niemieckich nazistowskich obozów koncentracyjnych i obozów zagłady pamiętajmy również o milionach ofiar, zwłaszcza naszych rodaków pomordowanych w niemieckich miejscach kaźni. Dzisiejszy dzień niech będzie dla nas wszystkich chwilą refleksji i zadumy, także nad tymi, którzy tutaj spoczywają i którzy, tak jak głosi napis na obelisku, za sprawiedliwą bili się rzecz. Wierzę, że w następnym roku tradycji stanie się zadość i że pamięć tych, którzy w Lasach Janowskich walczyli, ginęli i w tym miejscu chcieli Polski wolnej dla przyszłych pokoleń, uczcimy godnie, wspólnie i w obecności żołnierzy Wojska Polskiego. Dziękuję i do zobaczenia za rok.